Bardzo proszę, pan poseł Korwin-Mikke.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, pragnę złożyć wniosek o uzupełnienie porządku dziennego o przegłosowanie, znaczy przyjęcie projektu uchwały zobowiązującej ministra spraw wewnętrznych do podania pełnej informacji na temat urzędników państwowych od szczebla wojewody wzwyż, a także senatorów, posłów, sędziów i adwokatów będących współpracownikami służb bezpieczeństwa w latach czterdzieści pięć dziewięćdziesiąt dwa. Sądząc z oklasków, nie muszę tego uzasadniać. Atmosfera, jaka panuje, jest jasna.
Ja wnoszę y, y, wniosek o rozszerzenie uchwały na y, tajnych współpracowników Informacji Wojskowej i Kontrwywiadu Wojskowego.
Panie pośle, nie ma dyskusji, nie mogę tu tego brać pod uwagę.
Znany jest przypadek, gdzie w roku, o ile pamiętam, tysiąc dziewięćset siódmym, przy wyborach do Dumy Carskiej, jeden, jeden z, jeden z wybranych posłów okazał się być agentem ochrany. Wtedy panowały trochę inne obyczaje. Szef ochrany zawiadomił szefa Koła Polskiego i poseł sam się wycofał. Ja proponuję, że zamiast tego wniosku obecni na sali agenci po prostu wstali i wyszli. Oczywiście nie teraz, tylko podczas przerwy. Dziękuję. Czytam pana felietony i odnoszę wrażenie, że Polskę opanował masowy spisek i skorumpowanie. Czy jest tak źle, czy jeszcze gorzej? W jakim ustroju żyjemy? Żyjemy w eurosocjalizmie. Konkretnie. To nie jest opanował masowy spisek, tylko chciałem przypomnieć, że jak zapadło postanowienie, żeby budować trzecią R P, to pan generał Kiszczak takie polecenie dostał, zmontował tak zwany okrągły stół i tam to on dobierał ludzi do okrągłego stołu i dziwienie się, że wszyscy praktycznie to byli agenci generała Kiszczaka, jest bez sensu. Przecież gdybym ja dostał jako minister spraw wewnętrznych polecenie, żeby przekazać władzę opozycji, to oczywiście też bym przekazał swoim własnym agentom, bo tylko do nich miałbym zaufanie, prawda? Więc nie ma, nie ma, nie ma co się dziwić. To nie była żadna rewolucja, nic takiego. Było to po prostu przekazanie władzy agenturze bezpieki. I trzecia R P tym się różni od P R L-u, że w P R L-u bezpieka była kontrolowana przez P Z P R. W tej chwili nikt nie kontroluje służb specjalnych, bo tam nikt. Teoretycznie istnieje Komisja Służb Specjalnych w Sejmie, ale żeby być członkiem tej komisji, trzeba dostać glejt od kogo? Od służb specjalnych. Dziękuję. I po prostu jest to utwór utworzony specjalnie i celowo po to, żeby można było kraść i służby specjalne rozkradają w tej chwili Polskę. Ja nie mam nic przeciwko temu, kiedyś jeszcze szefem tego był pan generał Dukaczewski. Ja wtedy mówiłem otwarcie: panie generale, niech pan weźmie władzę, niech pan weźmie na siebie odpowiedzialność, ogłosi pan dyktaturę, niech pan rządzi. A jak pan rządzi, przekupując ludzi, zastraszając, szantażując i tak dalej, to ja nie chcę takiej władzy. Niech pan rządzi.
Niestety służby specjalne demoralizują Polskę straszliwie.
Wystąpił w jakimś programie, nie wiem, czy to było Mam Talent, czy coś, to jakiś młody człowiek, który mam talent zaśpiewał piosenkę patriotyczną, Kocham Ojczyznę, to wszyscy się z niego śmieli. Wszyscy, całe jury się z niego śmiało. Człowieku, nie idź tą drogą. Człowieku, co, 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 co ty śpiewasz, prawda? Nie, że on źle śpiewa zły głos, tylko jak możesz śpiewać w ogóle o patriotyzmie. Jest to zbrodnicza warstwa, która na, to nie jest na, na zlecenie obcych, bo w Niemczech robią to samo. Taka sama warstwa, która niszczy Niemcy. Są to pluskwy, które trzeba usadowić na właściwe miejsce. Oni to zniszczą naszą cywilizację. To tak szczerze. Nie może być tak, żeby ci ludzie rządzili. Żeby ci ludzie rządzili. A oni rządzą. Mają rząd dusz. I ten rząd dusz trzeba odebrać. Prawda? To jest, to jest podstawowa rzecz. Ja się, ja się zastanawiam, wie pan, ja, ja nie znoszę socjalistów, czy to jest, ten socjalista się nazywa Obama, Hitler czy Kwaśniewski, to good red is bad red, to wszystko, wszystko jedno, prawda? Nie ma.
Czasami jakiegoś trupa muszę przewieźć albo coś, to bagażnik muszę mieć pusty. Władza opodatkowania to władza niszczenia. I z tej okazji niszczenia przemysłu polskiego korzysta rząd polski.
Bardzo różnie może być. Pamiętajmy, że o czym kolega Michalkiewicz wiele razy mówił, ja również, że w bezpiece są różne siły, które walczą o pieniądze, o władzę. To nie jest tak, że ludzie z W S I lubili ludzi z A B W, no, obecnego, czy tam z czego tam jeszcze. Trwa konkurencja o władzę. Trwa konkurencja o władzę i, i, i tam są rozgrywki te koteryjne, które możemy zyskać, możemy stracić oczywiście. Możemy stracić. Ale to nie jest żaden monolit. Gdyby to był monolit, to oni już dawno by tę sytuację do, do, dobrze opanowali. Tam są spory wewnątrz, wewnątrz, wewnątrz bezpieki, wewnątrz obozu władzy. Bardzo silne spory o pieniądze przede wszystkim. O pieniądze, o, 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 o ten dostęp do guzików, prawda, tego, czy, czy, czy C B A jest ważniejsze niż C B S, czy, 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 czy odwrotnie, prawda? Kto pracuje dla kogo, bo to dzisiaj to już nie jest tak, że, że służby pracują dla swojego pana, tylko jest odwrotnie. Politycy pracują dla służb, tak, tak naprawdę. Służby stawiają swoich ludzi na właściwe stanowiska, no i tam te spory polityczne, jeszcze pamiętajmy o mafie, które też, które też są powiązane, powiązane ze służbami, zupełnie gospodarcze mafie.
Kasa miejska się zuboży o milion, ale mieszkańcy zarobią dwa miliony, to ja zubożę kasę miejską o milion, bo ja mam dbać o dobro całości mieszkańców Warszawy, a nie tylko o kasę. Pani budżetowa zajmuje się dbaniem o kasę.
Czy nie żałuje pan czasu, yy, o to Krzysio Skiba, ze względu na politykę, nie lepiej być zawodowym brydżystą niż nienocjanym politykiem? No nie, jeszcze jest szansa, że uda się uratować Polskę i Europę przed upadkiem.
I jednak cała ta publicystyka, którą robię, no jednak no jest szansa. No jest osiemdziesiąt procent szans, że zginiemy, za że lat trzydzieści nie będzie Polski. Ale i póki jest szansa, to trzeba ją ratować.
Kolega Korwin-Mikke był, jak był posłem, był kiedyś wiceprzewodniczącym Komisji Obrony Narodowej. Zadał kiedyś pytanie, kto właściwie, proste pytanie, kto właściwie dowodzi wojskiem? On to sformułował inaczej, bo napisał, gdyby nas napadła mafia czeczeńska, to kto by objął dowodzenie naszą niezwyciężoną armią? I w tym gronie uzyskał cztery sprzeczne odpowiedzi.
Przyjeżdżają muzułmanie, oni nas wyrżną. Oni się w ogóle już, już nie kryją. Mówią, za, za piętnaście lat nasze kobiety, wasze kobiety będą w naszych haremach, a niepokornym podrżniemy gardła. I spokój. A kto nas będzie bronił? Kto nas będzie bronił, ja się pytam. Dawniej w normalnej naszej cywilizacji uczono mężczyzn i uczono kobiety. I mężczyzn uczono na mężczyzn, a kobiety uczono na kobiety. Wydobywano z każdej płci to, co jest najlepsze. I mężczyzn mają być agresywni. Oni mają bronić swoich dzieci, swoich kobiet, mają bronić swojej ojczyzny. Tak jak tutaj mówił kolega Kowalski, prawda? Mają bronić. A dzisiaj, a dzisiaj uczy się od piaskownicy, że agresja jest czymś złym. To kto nas będzie bronił, pytam się. Pamiętamy, jak są uczeni na Zachodzie? Pamiętamy Srebrenicę? Gdzie dwa bataliony wojsk holenderskich uzbrojone w najnowocześniejszą broń, które miały chronić trzy tysiące Bośniaków, jak przyszła garstka Serbów, to im zagrożono bronią, pochowali się do piwnicy i pozwolili zgwałcić wszystkie Bośniaczki, wymordować wszystkich Bośniaków. Jeszcze teraz rok temu medal dostali za to. Kto poważa białego człowieka dzisiaj? Czy my zasługujemy na szacunek? Jako jedyny polityk jest pan uczciwy, mówi pan to, co myśli pan o charyzmie. Dlaczego nie jest pan przy władzy? Dlatego, że klasa polityczna wie, że jakbym doszedł do władzy, to pierwszą rzecz, jaką zrobię, to osiemdziesiąt procent tych łajdaków zamknę do kryminału, więc bronią się rękami i nogami, ośmieszają, nie dopuszczają do telewizji i tyle.
Poseł Korwin-Mikke wystąpił z pomysłem, żeby wprowadzić do konstytucji normę zakazującą deficytu budżetowego, uchwalania budżetu z deficytem i karać każdą próbę obejścia tego zakazu jako kradzież szczególnie zuchwałą. No, Sejm mało się nie, nie umarł ze śmiechu, jak to usłyszał. Oczywiście nikt tego poważnie nie potraktował.
I mamy dług publiczny, który się zbliża do biliona złotych z szybkością dziesięć tysięcy złotych na sekundę i nikt nie wie, co z tym zrobić.
Jak mawiał Stefan Kisielewski, to nie jest kryzys, to rezultat. Wyjścia są dwa, normalne i cudowne. Normalne to jest takie, że Matka Boska jak zwykle zrobi cud i nas uratuje, a cudowne to jest takie, że politycy wreszcie przestaną kraść i zaczną normalnie rządzić, że ludzie wreszcie będą mogli spokojnie pracować i otrzymywać wszystkie swoje uczciwie zarobione pieniądze. To drugie wyjście proponuje nowa prawica Janusza Korwin-Mikke.
Bo to nie chodzi o to, żeby zmienić prezydenta na, na Korwina-Mikke. Tylko chodzi o to, żeby zmienić ustrój na normalny. I o to będę walczył. Dziękuję za uwagę.